Szanowni Państwo, zapraszam do zapoznania się z moimi strategiami inwestycyjnymi o nazwie Ace Active. Dołącz do kapitałów, którymi zarządzam. Andrzej Stefaniak. Dane kontaktowe są podane w tle oraz w opisie filmu. Pozdrawiam!
Witam dzisiaj o poranku. Koniec ery ujemnych stóp procentowych. To jest temat przewodni tego wpisu. Na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. Zaczynamy. Koniec ery ujemnych stóp procentowych. Po 8 latach od wdrożenia Bank Japonii w końcu odszedł od polityki ujemnych stóp procentowych i mamy pierwszą od 17 lat podwyżkę stóp procentowych. To jest bardzo interesujące wydarzenie. Jak wiecie, po wczorajszym dniu było tylko 50% prawdopodobieństwo, że taka decyzja zapadnie. Rynek spodziewał się, że może ona pojawić się w lipcu. To był najbardziej prawdopodobny termin, a jednak stało się i mamy do czynienia z podwyżką stóp procentowych. Bank centralny ustalił nowy zakres wahania się stóp procentowych w okolicach zera. Mamy podwyżkę. Bank jednak odrzucił program kontroli krzywej dochodowości. To jest bardzo ważna wiadomość i to moim zdaniem ona pcha teraz pary walutowe związane z jenem do dynamicznego trendu. No i zobowiązał się także do dalszego zakupu obligacji rządowych japońskich, jeżeli będzie taka potrzeba. Mamy także koniec zakupów funduszy typu ETF oraz takich funduszy inwestycyjnych w Japonii, które działały na rynku nieruchomości. No i to oczywiście jest pewnego rodzaju zaskoczenie i rynek musi to przetrawić. Dlatego też obserwujemy bardzo wyraźne wzrosty indeksów giełdowych w Japonii oraz mamy bardzo wyraźne osłabienie jena japońskiego. Przede wszystkim brak kontroli krzywej dochodowości jest tutaj czymś, co wyzwala presję przeciwko japońskiej walucie. I co jest bardzo interesujące, ta podwyżka stóp procentowych, która teoretycznie powinna dać nam umocnienie jena japońskiego, ponieważ w praktyce w przyszłości ma się zwężać dysparytet między stopami procentowymi między różnymi tymi najważniejszymi krajami. Jednak reakcja rynku jest bardzo optymistyczna i może mieć to dzisiaj wpływ na to, jak zachowają się inne rynki finansowe, zwłaszcza na rynkach, zwłaszcza te rynki rozwinięte, ponieważ daje sygnał rynkowi szerokiemu na całym świecie, że strategia carry trade może być cały czas tą, która będzie napędzała inwestowanie na rynkach związanych z ryzykiem. To, że wszystkie pary związane z jenem wyraźnie rosną, zwłaszcza para dolar do jena, jest czymś, co powinno cieszyć popyt na ryzyko, chociaż jak rozpatrujemy to, co się wydarzyło na giełdzie w Korei, a zwłaszcza to, co się wydarzyło na giełdzie w Chinach, to widzimy, że tutaj mamy do czynienia raczej z niedosytem i podaż wygrywa, a nie popyt.
I te wydarzenia, które miały miejsce dzisiaj w Japonii, stoją w sprzeczności z tym, co się dzieje na innych parkietach azjatyckich. Dlatego też tutaj Europa będzie musiała się zastanowić, w którą stronę chce podążyć i czy wykonać w ogóle jakikolwiek ruch, skoro jutro o godzinie 19 mamy super ważne wydarzenie, czyli decyzję Banku Centralnego w sprawie stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych i to na tym wydarzeniu teraz koncentrują się wszyscy inwestorzy na całym świecie. Mamy także próbę dalszego umocnienia amerykańskiego dolara, chociaż wahania są niewielkie. Rynek przeszedł najszybszą linię trendu wzrostowego, nie był w stanie wrócić nad poziom 1,09 i zachowanie amerykańskiego dolara jest pewnego rodzaju ciekawostką. Daje raczej lekką przewagę tym, którzy liczą na kontynuację korekt spadkowych na indeksach giełdowych, tych, którzy liczą na to, że pewnego rodzaju zatrzymanie w tendencjach wzrostowych będzie miało miejsce. Zachowanie amerykańskiego dolara jest bardzo wyraźnie skorelowane z amerykańskimi obligacjami, a te się utrzymują w okolicach poziomu 4,30 na rentownościach. Dzisiejsza sesja, jako że nie ma ważniejszych danych makroekonomicznych, powinna być też taką typową na przeczekanie, chociaż popyt na ryzyko wczoraj wyraźnie zaatakował, może z wyjątkiem bitcoina. I moim zdaniem to, co się dzieje na bitcoinie, też jest pewnego rodzaju ciekawostką. Zwróćmy uwagę, że od kilku dni mamy raczej presję ku korekcie i korekta zniosła już 8 tysięcy dolarów tendencji wzrostowej, która wcześniej była obserwowana. I jeżeli będziemy świadkami kontynuacji korekty spadkowej na indeksach giełdowych, no to teraz bądźmy także wyczuleni na to, co się wydarzy na Bitcoinie w okolicach wsparcia 64 tysiące dolarów, ponieważ bardzo łatwo część inwestorów może zinterpretować tego typu spadek jako utworzenie formacji RGR, która może pociągnąć nas do spadku jeszcze w okolice 60 tysięcy dolarów. A przypominam, w tym trendzie wzrostowym, który od 18 miesięcy ma miejsce na Bitcoinie, korekty spadkowe, jeżeli występują, mają głębokość około 20-21%. To by dawało ruch w okolice 58, 50 tysięcy, 59 tysięcy dolarów, jeżeli korekta miałaby być kontynuowana, czyli zakres korekty to jest około 6% 6 tysięcy dolarów, jeżeli faktycznie Bitcoin chciałby powielić schemat korekcyjny, który na przestrzeni ostatnich wielu miesięcy miał miejsce na Bitcoinie. A ostatnia taka korekta była na początku tego roku. Po halvingu, przypominam, miało miejsce sprzedawanie faktów i właśnie korekta miała głębokość nieco ponad 20%. Przypominam, 20-21% od okolic 73 tysięcy dolarów to są właśnie okolice 58-59 tysięcy dolarów.
Wczorajsza sesja na Wall Street pokazała siłę byków, chociaż oczywiście prawdopodobnie była tylko i wyłącznie na przeczekanie. Dzisiaj powinno być podobnie. Mi bardzo pasuje to, co się dzieje na rynku miedzi, gdzie mamy utrzymanie nad poziomem 9000 dolarów, ale dla części inwestorów także, przypominam, ważne jest to, co się równolegle dzieje na rynku żelaza. I jeżeli według teorii, która mówi o tym, że ma to odzwierciedlać to, jaka jest presja ze strony chińskiej gospodarki na gospodarkę światową, to dopiero nawrót tendencji wzrostowej na cenie żelaza będzie skutkowało globalną nową falą presji na rzecz ryzyka, zwłaszcza na rynkach emerging markets. Dlatego też patrzymy równolegle na zachowanie ceny żelaza. No i na co jeszcze warto zwrócić uwagę, to mamy kontynuację tendencji wzrostowej na rynku ropy naftowej i przypominam także, że korelacja między ropą naftową a oczekiwaniami inflacyjnymi w Stanach Zjednoczonych jest dość duża. Dlatego też utrzymywanie się nad poziomem 80 tysięcy dolarów może być także pretekstem do wywołania korekty na indeksach giełdowych, jeżeli ten ruch będzie utrzymany. No i zobaczymy także, co się wydarzy na parach związanych z polskim złotym, na polskich aktywach, ze względu na to, że wczorajsza sesja przyniosła nam już wyraźne osłabienie polskiego złotego i to pomimo stabilizacji na euro-dolarze i to pomimo tego, że mieliśmy do czynienia z globalną presją na rzecz ryzyka reprezentowaną wzrostami indeksów giełdowych. To jest bardzo ciekawe. Pewnego rodzaju korelacja też myślę, że można ją domniemywać i obserwować między Bitcoinem a zachowaniem globalnego rynku, zachowania rynków emerging markets. Jeżeli Bitcoin będzie kontynuował korektę, to być może także na polskich aktywach będzie kontynuacja korekty. Natomiast tutaj w przypadku polskiego złotego na chwilę obecną dopiero moim zdaniem przejście poziomu 4 zł będzie oznaczało, że coś poważniejszego może się szykować na polskich aktywach. Na razie jesteśmy wyraźnie oddaleni jeszcze od tego poziomu i nic tutaj takiego się nie wydarzyło, chociaż ewidentnie presja występuje i występuje ona także na polskich obligacjach, które tracą na wartości, rentowności się zbliżają do tego kluczowego poziomu 5,52, gdzie mamy średnią kroczącą 200-sesyjną. No i warszawski parkiet, który w okolicach poziomu 2400, 2330 także ma swoje ważne wsparcia, co widać na wykresie. Jeżeli je pokona, to taka korekta, pogłębienie korekty spadkowej może mieć miejsce. Jestem też bardzo zainteresowany tego, czy Bitcoin będzie w tym wypadku wskaźnikiem wyprzedzającym procesy związane z zachowaniem rynków emerging markets, ponieważ przypominam także, że wczorajsze osłabienie polskiego złotego nie wynikało tylko i wyłącznie z jakichś lokalnych naszych tutaj problemów, ale było tendencją, którą obserwowaliśmy na różnych innych walutach rynków naszego regionu. No i oznacza, że to właśnie kapitały międzynarodowe rozgrywają teraz rynki finansowe, ale przypominam jeszcze raz, że jutrzejsze wydarzenia po godzinie 19 mają tak dużą siłę rażenia, że możemy wtedy spodziewać się bardzo dużej aktywności i zmienności. No i w takim wypadku prawdopodobnie dopiero jutro po godzinie 19 będziemy wiedzieć więcej, jak rynek światowy ustawia się do popytu na ryzyko albo awersji do ryzyka. Natomiast ja spodziewam się, że popyt na ryzyko zaatakuje i znowu przejmie inicjatywę w skali globalnej. Tak moim zdaniem sytuacja wygląda. Zobaczymy, jak będzie. Zapowiada się też ciekawy dzień i nie powinniśmy się nudzić, a rynek będzie czekał na to, jak Europa zinterpretuje fakt, że zakończyła się era ujemnych stóp procentowych w Japonii. Dziękuję za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, dawania lajków i widzimy się i słyszymy dzisiaj po południu. Wszystkiego dobrego, dużej dodatniej stopy zwrotu. Cześć!